Zmieniamy temat, zmieniamy miejsce i zmieniamy czas. Dorota Kaczor jest dzisiaj naszym gościem. Przenosimy się do Przesieki, do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, co wydarzyło się w karkonoskiej Przesiece bezpośrednio po zakończeniu wojny.
Niezwykłe znalezisko. Mianowicie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zostały odnalezione tam obrazy Matejki, niezwykłe obrazy. Unia Lubelska, Batory pod Pskowem i Rejtan Upadek Polski. Nie zdradzę szczegółów, oczywiście zapraszam na reportaż, ale mieszkańcy Przesieki postanowili to niezwykłe wydarzenie upamiętnić. Postawili między innymi obelisk, a także tablice informacyjne.
A więc zapraszamy Matejko w Przesiece.
Przez cały okres wojny Dolny Śląsk, szczególnie ta część południowo-zachodnia, była niezwykle bezpieczna. Mało kto dziś wie, że tu na teren Jeleniogóry i okolic w zasadzie wojska obce dla Niemców weszły dopiero praktycznie na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. No to znaczy przez lata ten teren był niezwykle bezpieczny. Można było tu przywozić różnego typu cenne dzieła sztuki między innymi i przechowywać je w bezpiecznym miejscu. Dolny Śląsk w zasadzie przeżył tylko kilka bombardowań. To były miasta, duże miasta, natomiast ta prowincja była zawsze bezpieczna i przez to tu gromadzono cenne obiekty z całej niemalże Europy.
Po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku napływała ludność polska na tereny ziem odzyskanych. Tutaj w Przesiece obecnej, a dawniej Hain, osiedlali się ludzie i w tym miejscu, gdzie są jeszcze pozostałości po tym nieistniejącym domu, był hotel, restauracja pod nazwą Leśny Zamek, po polsku Waldschlösschen z nazwy niemieckiej. W tym domu okazało się, że pewien osadnik chciał w tym domu zamieszkać, więc moja mama, pracując tutaj z urzędu pełnomocnika Wojciecha Tabaki, razem z komisją musiała sporządzić protokół i okazało się przy spisaniu tego protokołu, że w piwnicy są wielkie skrzynie. To były trzy skrzynie dużych rozmiarów. Zaskoczenie tych osób było dość znaczne. Przerwano w tym momencie spis natury, ten, ten komisyjny. No i byli wszyscy ciekawi, bo na skrzyniach mama odczytała napis Muzeum Warschau, co sugerowało, że to jest już sprawa bardziej poważna. Okazało się później, że to były obrazy Jana Matejki.
Wersje tego, kto pierwszy odnalazł obrazy Matejki, są bodajże trzy. Jedną z wersji opowiadała Stefania Czajka, która była no, sławną damą przedwojennych, przedwojennego świata artystycznego Warszawy, ale po wojnie z różnych powodów wstąpiła do milicji i uczestniczyła w poszukiwaniu dzieł sztuki razem z ekipą, którą właśnie kierował profesor Lorenz. I to ona dzięki swoim kontaktom chwaliła się, że uzyskała taką informację, że te dzieła sztuki są właśnie tu na tym terenie. Inna relacja, którą opowiadał sam profesor Lorenz potem w wspomnieniach, była taka, że w czasie jednego ze spotkań z przedstawicielami polskiego wojska, no i wtedy sojuszniczą armią radziecką po wypiciu ileś tam litrów alkoholu, oni przekazali tą informację, że widzieli tutaj skrzynię z jakimiś polskimi obrazami. Chyba najbardziej prawdopodobną właśnie taką wersją tych wydarzeń jest to, że rzeczywiście to polscy osadnicy, którzy tu organizowali życie, sprawdzali okoliczne domy, chcieli się dowiedzieć, co tu się znajdowało, no odkryli skrzynię i poinformowali władze tu regionalne i w ten sposób obrazy zostały odnalezione. I ta wersja wydaje się najbardziej prawdopodobna, dlatego że zachował się dokument ze starostwa powiatowego właśnie, który mówi o tym, że, że te dzieła sztuki zostały odnalezione tu i profesor Lorenz przyjechał właśnie do starostwa i otrzymał informacje na ich temat i przez to je zabezpieczył.
Tutaj mówimy o odnalezieniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku trzech wielkoformatowych płócien Jana Matejki, tych, które mówiły o wielkich wydarzeniach historycznych, ważnych dla Polaków. Przede wszystkim Rejtan, tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty rok, obrachunek Matejki z Targowicą. Jednocześnie obraz, za który otrzymuje złoty medal, jest wysoce nagrodzony, ale też obraz, za który spotyka go fala krytyki od Polaków, bo to Bolesławita napisze, że nie wolno tak szargać imienia ojczyzny. Unia Lubelska, nawiązujący tytułem do podpisania Unii. Jednocześnie obraz, który pierwszy raz jest wystawiony we Lwowie i tam Matejko zasłynie tym, że ufunduje niezwykłe stypendium artystyczne. Stypendium, które z jego środków finansowych będą otrzymywali uczniowie Szkoły Sztuk Pięknych, Polak wyznania rzymskokatolickiego i Rusin wyznania grekokatolickiego. We wszystkich tych dziełach, a i tych trzech, które tutaj odnaleziono w Przesiece w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, Pojawia się nie tylko Jan Matejko artysta, ale zwykle z tymi dziełami wiąże się Matejko Europejczyk, bo są nagradzane na wystawach światowej sztuki w Paryżu. Trzeba pamiętać, że, jego, że Matejko wystawia na Salonie Światowym w Paryżu jedenaście razy i jego obrazy zawsze otrzymują najwyższe odznaczenia. Trzeba też pamiętać, że są to obrazy, w których pojawia się Jan Matejko obywatel, bo one zawsze muszą poruszyć jakąś naszą stronę bycia obywatelem, bycia patriotą. Batory pod Pskowem, świetne realia, wydarzenie nawiązujące do hołdu przecież złożonego Batorem, czyli do całej kwestii Rzeczpospolita Rosja. Fantastyczne realia obrazu, obraz ukończony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku, a rzecz znamienna, do postaci Batorego pozuje Ormianin. Tutaj też przezabawna historia z odnajdywaniem modeli pozujących do obrazu, bo podobno do postaci Batorego Matejko znalazł modela na rynku krakowskim.
Obrazy Matejki, mówimy o trzech obrazach, które zostały odnalezione w Przesiece. Natomiast to dwa obrazy, Rejtan i Batory pod Pskowem, zostały ewakuowane we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku właśnie na wschód. Razem oczywiście z prezydentem i z innymi oficjelami. Ostatecznie no, losy wojny tak się potoczyły, że te obozy, te obrazy trafiły do Lwowa i przez kilka lat znajdowały się w rękach później niemieckich. Ponieważ w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku rzeczywiście Armia Radziecka zaczęła mocno napierać na te wschodnie rubieże generalnego gubernatorstwa terenów okupowanych przez Niemców, gubernator dystryktu Galicja, który, który siedzibę miał we Lwowie, Otto Wachter, zdecydował o tym, żeby te obrazy ewakuować na zachód. I ostatecznie e, gubernator Hans Frank zdecydował, żeby latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ewakuować dzieła sztuki właśnie trochę niżej, na Dolny Śląsk, już nie tylko do Świdnicy, ale do miejscowości jeszcze położonych na południe. Do Przesieki obrazy trafiły za sprawą dolnośląskiego konserwatora zabytków profesora Gintera Grundmanna. I to właśnie on dzięki wsparciu wojska przetransportował te dzieła sztuki najpierw do Cieplic, bo w bibliotece rodziny Schaffgotschów mieściło się jego biuro i takie prowizoryczne, prowizoryczna składnica dzieł sztuki, które jeszcze starał się zebrać z tych terenów, które nie były zajęte przez Rosjan. No cóż, wojna się potoczyła dla Niemców z wielką niekorzyścią. Musieli się ewakuować na zachód i on również opuścił Dolny Śląsk. Zabrał ze sobą samochód ciężarowy z przyczepą dzieł sztuki, natomiast obrazy Matejki były zbyt duże, żeby mógł je ewakuować do, w stronę Niemiec.
E, oczywiście no wiemy, że dwa obrazy zostały w zasadzie złożone w kostkę i one nie zajmowały tak dużo miejsca, natomiast Unia Lubelska wciąż była gigantyczną skrzynią. Tego się nie dało ewakuować i pozostawił je właśnie w Cieplicach. Jest bardzo prawdopodobne, że być może niemieckie władze wojskowe zdecydowały się, żeby porozwozić część dzieł sztuki gdzieś tu po okolicy, no i ukryć je w jakiś sposób. No ukryć, no te dzieła sztuki nie były ukryte, one zostały złożone w bezpiecznym miejscu i prawdopodobnie w taki sposób trafiły tutaj do Przesieki.
Z opowiadań mojej mamy mogę powiedzieć, że sam fakt odnalezienia był tak duży, że już ta ilość mieszkańców, która się osiedliła w tej miejscowości, spotkała się i postanowiła nadać polską nazwę tej miejscowości Hain na cześć odnalezionych obrazów Matejkowice.
Ja myślę, że trzeba dzisiaj, po tylu latach od tych wydarzeń mrocznych i strasznych, przypominać wielką historię i przypominać też fakt, że my, zwykli ludzie, często stajemy się częścią tej wielkiej historii. Warto też pamiętać o twórczości Jana Matejki, o tym, jak przez stulecie ta jego twórczość jest ważna, była ważna, jest ważna i miejmy nadzieję, że będzie. I warto też pamiętać o tym, że są to wybitne dzieła. Dobrze, że się odnalazły, że nie uległy zniszczeniu. Dobrze, że byli tacy ludzie, którzy zwrócili na nie uwagę, że udało się odrestaurować. I warto też pamiętać, że za inne obrazy Jana Matejki ludzie gotowi byli oddać życie, a chyba nic więcej nie świadczy o artyście i o jego twórczości, jak to, że ktoś chce swoje życie ofiarować za ratowanie dzieła sztuki. Myślę, że o takich wydarzeniach należy pamiętać i trzeba je przypominać. Warto też pamiętać, że jest coś więcej poza straszną historią. To są nasze marzenia, nasze idee, nasze marzenia, które oby przetrwały każdy czas.
Chcemy, żeby Przesieka została bardziej rozpropagowana, nie tylko wodospadem Podgórnej, ale także sprawami naszej historii, tej powojennej historii, bardzo ważnej dla historii dziedzictwa narodowego, czym właśnie są te trzy obrazy Jana Matejki. To, co kiedyś było w innym świetle przedstawione, my opracowaliśmy, dołożyliśmy starań, przeglądając wiele ciekawych dokumentów i opracowań i dołożyliśmy ten nasz wątek przesiecki. I chcemy właśnie poprzez tą uroczystość podkreślić, że na tym my jako komitet społeczny kończymy, ale historia ciągnie się dalej.
Otrzymała pracę od pełnomocnika rządu na okręg dwudziesty dziewiąty Stanisława Kabaka, aby osiedlała przybyłych Polaków w domach opuszczonych przez Niemców.
Dorota, dlaczego ludzie w Przesiece przypomnieli sobie o tym wydarzeniu? Jakby co chcą osiągnąć, przypominając ten epizod sprzed kilkudziesięciu lat?
Uważam, że kapitalna inicjatywa. No, Wałbrzych ma złoty pociąg, Przesieka ma obrazy Jana Matejki. Myślę, że to będzie bardzo duża atrakcja turystyczna, o właśnie dla przyjezdnych, dla turystów.
Czyli Przesieka walczy o turystów, także walczy historią, niezwykłą historią Dolnego Śląska. To jest wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Dorota, dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w naszym kolejnym programie.
Dziękuję.